Cześć, to już sześćdziesiąty czwarty odcinek Let's Playa z Simsów dwójki. Jak widać, łóżko sercowe wróciło na swoje miejsce, a trumna została... Hmm. Co się z trumną stało? No cóż, chciałam ją sprezentować hrabiemu, ale on sobie leży w ziemi, więc mu niepotrzebna. <laughs> No i Marlena krzyczy <laughs> całą noc, nikt do niej nie chce wstać. Po co? No i tak, obudzimy Mirosława. Niech się najpierw zajmie sobą, <laughs> a później dzieckiem. Nie no, dobra. Bez przesady. Już o drugiej w nocy się obudziła, więc <laughs> pasuje jej zmienić te pieluchy. I później zjedz swoje śniadanie ulubione. Chipsy. Na pewno pójdziesz do pracy. Co tam chcesz iść na ryby? Aha. Myślałam, że o wyznaczonej godzinie musisz iść. <laughs> Pamiętam, że w trójce było takie pragnienie. Wybrać się na ryby przed szóstą rano, czy coś w tym stylu. Arianna, wstań już. Wróciłaś do swojego luku, no teraz wiesz. Nie jesteś już wampirzycą, na szczęście. Trzeba rybki nakarmić. Czyścić akurat nie. Nie trzeba rybek czyścić, wiecie. <laughs> Okej. Nie trzeba ich szorować. Tak, yy, jeszcze <clears throat> przed odcinkiem sprawdzałam, czy są jakieś nowe oferty, bo nie pamiętam, czy sprawdzaliśmy ostatnio po północy, czy nie. Więc w sumie wyłącz ten komputer. Yy, ty masz godzinę do pracy, tak? To jeszcze jedną porcję sobie zjesz? Co ty na to? Przyszedł nasz lokaj kochany. Tak, widzę, że ci przeszkadza, ale co tam? O, będzie robił omlety chyba. Dobra, czekaj, daj mu skończyć. Aha. I co teraz? Co on robi? Naprawia. Hmm. Mieszanka została. Serio? Interesuje cię natura? Wyłącz. Okej, jak wyłączysz, to chodź tu. Może lokaj się otrząśnie. Albo go kopnie. Ale ty mlaskasz. Jejku, jakiś niewychowany jesteś.
<laughs> Gorzej niż świnka. Dobra, już nie jedz. Idź do tej pracy i po ten awans. Tak. Dobra, znów przygotowanie. <laughs> Może do mnie wybuchnie. <laughs> Jak kiedyś. Ale nie wiem, co się stało z naszymi e, roślinkami tutaj. Czy one tutaj nie były zasiane, czy co? Nie wiem. A nie, w sumie wyrzucaliśmy je na kompost. Tak, tylko wtedy nam się coś zepsuło. Dobra, już pamiętam. Okej. <laughs> No, czyli ty zrobiłaś omlety. To teraz sobie zjedz. Yy, a później... Tak, później zjedz naleśnika. Aha, jasne. Weź zachowaj resztki, bo lokaj oczywiście nie zachowa. Daj dziecku omlet do zjedzenia. Nie butelkę.
Gelunubu
<laughs> Będziesz tańcować w koło niego? No, jeszcze jedna butelka.
Gelunubu
<laughs> Lokaj. Czy ty się przypadkiem nie pomyliłeś? Co ty świrujesz? Mhm. Podeptaj dziecko jeszcze przy okazji. Nie. Nie, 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 nie bierz dziecka.
Gelo makaya dadoya.
Weź pocztę. Co tam nam znowu przysłali? Rachunki pewnie. Tak? Hmm, pewnie, że tak. Cóż by innego. pięćset dwadzieścia dwa simoleony. A później... Um, zadzwoń, zadzwoń, zadzwoń. Do Laury, bo trzeba naprawić przyjaźń. Nie tu. Adam samochodzik. Tak, rozmawiaj sobie. Przez chwilę tam. Tak, przez chwilę do wieczora, nie? Marlenie trzeba urządzić dzisiaj przyjęcie. Zbliża się święto duchów. O, jak trafili. No nie? Eee... Ej, ja wiem. Hmm. A załóż do pracy. Okej. <laughs> Widać, klient nie miał poczucia humoru.
Hajemba Melfin Masni.
No dobra, to nie.
Ah, Vashna, Masnaba.
Wiesz, co będziesz robił?
Lugna Bangladesh.
Ryb tutaj nie mamy.
Lemba
No tak, skocz do basenu, może tam wyłowisz ryby. Yy, kurczę, masz zielony wskaźnik. Nie będę ci nic już kupować. To jest nie fair. Idź się... Przyszczysz, <laughs> przyszczysz sztalugę. Maluj sobie, wiesz? Czytaj dział sztuk. Maluj sobie sztukę. Jak tam?
Nagna? Ah.
O, dziewięćdziesiąt trzy. Dobra. Wystarczy. Yy... Zadzwoń jeszcze do kogoś. Albo nie, czekaj, czekaj. Anuluj. Wiem, co zrobimy. Mm. Tak, urządź przyjęcie, urodziny. Kupimy torcik i w ogóle. Gdzie to było? Tutaj chyba. W różnych. <clears throat> Tutaj był cytrynowy, tak? Nie, purpurowy jakiś. Tu jest cytrynowy. Maślany. Dobra, niech będzie maślany. Tu się raczej nie dostaniemy. Może być w kuchni. Balony. To są balony noworoczne, czy jak? Nie. Dobra, mogą być takie. <laughs> Z uśmiechem. O, można nawet na blacie postawić. Nie wiedziałam. O. Nie będą za bardzo pasować, ale co tam. Dajmy jakieś kolorowe. Też będą. O, na barku nawet. <laughs> Dobra, to postawmy tu. Tu. Dobra, i tu. Wystarczy. I tak urodziny obchodzi niemowlę, więc... Tak, szampana jeszcze kupmy. Mhm. Piccolo. <laughs> E, co? Kota można zaprosić na przyjęcie? Wilka? Okej. Tatuśka zaprosimy. Yy, kogo tam jeszcze? Ale dużo tych znajomych masz. Hmm. A dobra, wszystkich po kolei. Tylko że wampir nie przyjdzie. <clears throat> Adolf Falbana niech przyjdzie. A właśnie, czekajcie. To nie. Weźmiemy Joachima, Laurę. Ym. No, ich córka nie przyjdzie.
Fifna, Fifa. Ablijin, Asnoma
Dobra. No może ktoś pracować, no co? Yy, muzyka. Włącz. Jak tam, lokaj? Zajmujesz się tym dzieckiem, czy nie? Widzę, że nie obchodzicie nawet. A nie idziesz, dobra. A może nie trafi, nie? Trafi go szlak. Coś ty włączyła. <laughs> Ludzie się do garażu schodzą, nie? Chociaż Laura szybko wyjdzie, bo będzie zmęczona czy coś. Um, muzyka ze świata. Nie, już mi tu klepańce urządzasz. Dobra, przynieś tu dziecko. Już od razu. <laughs> Wszyscy poszli klepanego tańczyć.
Magavlova!
No, no, idź.
Avava!
<laughs> Nudy. Ło, jak ci dużo jeszcze brakuje. Dobra, chodź na tę urodzinę. Nie będę ci tak męczyć. No chodźcie wszyscy żwawym krokiem. Nudy! Jak zwykle nudy. Jak zwykle zamieszanie. Już?
Novele.
Dobrze, że nudy. Cieszę się, że nudy.
Tashika.
<laughs> Ojeju, jakie ma krótkie włosy. Będzie trzeba je zmienić.
Kakabu.
No.
Panapa.
Będzie trzeba je zmienić.
Ha, Borshna! Hey, Sarsi.
Znowu pewnie będę musiała iść do sklepu. Kupić ubrania. Prosi o uwagę. Tak, teraz dzieckiem się nikt nie zajmie, nie? <laughs> Po co? No czemu nie wzięli tortu? Nie chcą. Nie lubią. Ten tu siedzi. Się obija. Dobra, chodź. Wracaj do swojej sztalugi. Podrzucaj, nie podrzucaj. Bo ją wyrzucisz jeszcze na sufit.
Live.
Może być, aha.
Castle.
Dobra, to chodź tu. Może ludzie też przyjdą. Od dawna się nie odzywasz. Możesz już go zaprosić? Możesz. Chodź, profesorek, się wykąpać. Zaproś jeszcze kogoś. <laughs> Dzieckiem się nikt nie interesuje. <laughs> Adolfa jeszcze sobie zaproś. A resztę niech robi co chce. <laughs> <laughs> Może się wszyscy upieczecie. <laughs> Narożnie. Może być. Ojej! Co tam się znowu kłócą? Jak zwykle. Dobra zabawa. Ochlapała go. Aha, spoks. No, czekaj, gdzie idziesz? Bryluj towarzysko. Dobra.
Was that? Ah, Shalubi.
No i co? Aha. To to chodziło. I co, jaka próbka? No i telewizor mi dali, no. Po co mi to, gościu? Po co? Dobra, ja ci to oddam. No nie chcę wiedzieć, ile to kosztuje, pewnie złotówkę. <laughs> Złotówka. Mm. Simowie nie wiedzą, co to jest złotówka. Masz tu już, wypróbowałam. Siedziało w mojej kieszeni i zgniło. No, a teraz się tak zmniejszyło. Pff, zmniejszyło. <laughs> Zwiększyło. No, ucieszył się. Dobra zabawa. No, cieszę się. Złap. <laughs> Się obrazili. A gdzie jest Piotr? Aha, on nie przyszedł, bo jest wampirem, no przecież. Dobra, to o dziewiętnastej go zaprosimy. No. Laura tu się myje? Spoko. Znowu, co dziecko? Chce iść spać, ale kto się nią zajmie? Nikt. No i tak się przyjęcie już kończy. E, dobra, to sobie idź tutaj skorzystać. Ty jeszcze nie skończyłeś. Ten... Dobra zabawa. No to cieszę się.
Hey, Chikawado.
Bardzo się cieszę. Um, wyłącz już muzyczkę i tak nikt nie korzystał. Zadzwoń po Piotra. Mirek ma wolne, wiemy o tym.
Eee, dobra. Przyjdzie. Na pewno przyjdzie, co by nie przyszedł. Okej. A właśnie, ogródek. A nie mamy czasu teraz. <laughs> No, balony już pękły. No, te na barku. I na blacie zostały. A, spoko. Trzeba pamiętać, żeby nie zostawiać balonów na podłodze, bo wtedy <laughs> pękają. Kto to dzwoni? Do ciebie? Nie. Do Mirosława. Dobra, odbierz ten telefon. Pewnie znowu dostawca pizzy dzwoni. No powitaj go. Co? O, już pękły. No ciekawe dlaczego dopiero teraz, a nie wcześniej. Czy ja miałam rację? To dostawca pizzy dzwoni? Chyba tak. Tak, Tadek Sim. <laughs> Skąd ja to wiedziałam? Nie pytajcie się. O, ukradł gazetę. Spoczko. Dobra, niech ci będzie. Jak się czujesz, dziecko? Aha. <laughs> Zemdlało. No jeszcze... No nie! Ty jesteś misiem czy czym? Mamuśka cię nie niesie, bo ona o ciebie nie dba. Yy, jak się już nagadasz, to kontynuuj malowanie. Gdzie ty idziesz? Trzeba cię wyleczyć. Yy, jak to się robiło? <laughs> Teraz jak to się robiło? Yy, co ja robię? To było to. Nakłoń do, no nie? Yy, to wypij. Gdzie on lezie? Do basenu albo do jacuzzi. Jak zwykle.
Mincha logo.
Uflene? Oh, Kala Blinisium.
Crossing
No posuń się. Okej. No idź wypić. Sok z gumi jagód. Smacznego. <laughs> Zostaw dziecko. Ona śpi na podłodze, bo lubi. <laughs> Teraz jej się zachciało. Dobra. <laughs> Misiu. Masakra. <sighs> Nie trzeba nic wyczyścić, to dobrze. <laughs> Poszedł pić i teraz da dziecku, nie?
Jak tam? Wymęczyłeś się już? Tak od dwudziestej pierwszej pracujesz. Co się tam dzieje? Aha, pewnie młoda została. No to trudno się mówi. Weź, pielęgnuj te biedne rośliny. Obraz gotowy, powiadasz. Za dwieście jeden? Słabo. Zostaw ją. Okej. I znowu. Teraz kolacja. Na kolację to samo. <laughs> Biedna Marlena. <laughs> Jak tam? Zajęłaś się już? O, masz szczęście. Dobra, możesz ją wziąć.
Sufe.
Tylko co będziesz z nią robić? Dobra. Włóż ją taką cuchnącą do końca. Niech śpi.
Ibu Batu.
Dobra, idź się połóż też. Chyba że czekaj. Gdzie jest ten Piotr? A jest tu, dobra. Tak, poczytaj Marlenie, Marlena słucha. Mhm. <laughs> Ja myślę, że ona nie chciałaby tego słuchać. No i możesz iść spać w sumie. Obejmij go i później postaraj się o dziecko. Nie, już nie. Jeszcze jakieś masz zachcianki? Aha, dobra. No. Idź spać. I dobranoc państwu. Chociaż możemy jeszcze sprawdzić, czy, czy nie ma tego, czego chce. Adolf staje się czarownikiem. Nie. Nie prawo, lewo. Nie. E, nie. Nie. I nie. W gazecie nie sprawdziłam w sumie. A dobra, pewnie w gazecie te same oferty. A idź! Czy ja ci zabraniam? Okej. Dobra, wszyscy śpią. No, kurde, czasie stój. <laughs> Więc do zobaczenia do następnego odcinka. Pa, pa!